Mój pobyt w Poznaniu, związany ściśle z 25. rocznicą odzyskania przez Polskę wolności, był także okazją do otworzenia drugiej powszechnej wystawy PWK, która ma tak piękną tradycję, bo pierwsza była w dziesięciolecie tamtej niepodległości w roku 29. Patrzę i trochę się wzruszam. Najbardziej się wzruszyłem, wchodząc tutaj, gdzie były piękne, kapitalne zdjęcia opowiadające już o naszej niepodległości, tej, którą dzisiaj tworzymy i którą przeżywamy. Ale patrzę też tutaj na wąsatego prezydenta Mościckiego i też lekkie gdzieś jakieś mrowienie czuję w plecach. I cieszę się, że jest taka właśnie możliwość połączenia naszych przeżyć natury, przeżycia tradycji tamtej drugiej Rzeczpospolitej i przeżycia także dumy, także refleksji nad trzecią Rzeczpospolitą, którą my tworzymy i za którą my ponosimy odpowiedzialność. Cieszę się, że to ma miejsce tutaj w Poznaniu, bo przecież tamta pierwsza wystawa była w Poznaniu, ale była też nieprzypadkowo w Poznaniu, bo Poznań był jednym z tych miejsc, gdzie było widać najbardziej nie tylko dynamiczny rozwój Polski w okresie międzywojennym, ale także najdalej idącą wolę utrzymania dorobku wcześniejszych pokoleń, rozwinięcia ich i gdzie było najbardziej widać to wychylenie Polski w kierunku nowoczesności, otwarcia na świat poprzez targi poznańskie. Także serdecznie dziękuję. Cieszę się, że możemy w ten sposób razem przeżywać i dumę, i wspomnienia o tamtej niepodległości, jak i radość z powodu tej, którą dzisiaj wszyscy razem tworzymy. Dziękuję wszystkim uczestniczącym w tym wydarzeniu. Życzę wszystkim mądrych refleksji i życzę przekonania, że to nasze wspólne zbiorowe dzieło jest warte nie tylko tej jednej wystawy, ale jest warte pomnika w postaci naszej dalszej wytężonej pracy, naszych dalszych starań na rzecz zostawienia następnemu pokoleniu Polski jeszcze lepszej, jeszcze mądrzejszej, jeszcze ciekawszej i chciałoby się powiedzieć, że również jeszcze piękniejszej. Trzeba o tą Polskę dbać. Dziękuję bardzo.